Współczesny rynek oferuje gotowe preparaty z glistnika do użytku zewnętrznego. Dostępne są m.in. kremy, maści oraz płynne ekstrakty na mazie Chelidonium majus. Nasza firma przygotowała również serię produktów z glistnikiem przeznaczonych do pielęgnacji skóry, która boryka się z problemami z kurzajkami. Produkt ten nakładamy na obszar zmiany skórnej, czyli na kurzajkę, zabezpieczając ją wokół wazeliną lub kremem. Są to wygodne rozwiązania. Zamiast szukać rośliny w terenie, mamy gotowy preparat o standaryzowanej jakości. Co ważne, takie produkty są zarejestrowane jako kosmetyki pielęgnacyjne, nie jako leki. Dlatego nie przypisujemy im formalnie działania leczniczego. Możemy jednak śmiało powiedzieć, że bazują one na wielowiekowej tradycji zielarskiej oraz aktualnej wiedzy naukowej o właściwościach glistnika. Dzięki kremom z dodatkiem glistnika możemy pielęgnować skórę skłonną do zrogowaceń, odcisków czy brodawek, pomagając jej się regenerować i oczyszczać w naturalny sposób. My stawiamy na naturę. W naszych kremach i ekstrakcie faktycznie znajdziecie prawdziwy wyciąg z Chelidonium majus, bez zbędnej chemii.